Kochani, ukryć się przed takim aparatem jak Moskiewska Służba Bezpieczeństwa jest, rosyjska, jest, jest po prostu bardzo trudno. A taki facet, który raz skoczył do gardła swojemu szefowi, przez, przez żadnego przywódcę nie będzie przyjęty. Nie? Bo się każdy będzie bał, że on to samo może zrobić w stosunku do niego. Także obojętnie, gdzie by on nie pojechał, to nikt go z otwartymi rękoma i bez lęku i strachu go nie przyjmie. Subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia.